Chciałem Wam przedstawić mniej więcej, na czym polega tworzenie aplikacji dla platformy Firefox. Nie mówmy tylko platforma Firefox O S, ponieważ Mozilla stara się rozszerzyć każdą aplikację na każdą praktycznie możliwą platformę. Czym jest tak mniej więcej Mozilla? Mozilla jest to organizacja non-profit zrzeszająca ludzi chcących tworzyć najnowocześniejsze technologie internetowe. Ale wracając do Firefox O S-a, czym on jest? W dużym skrócie jest to złożenie z trzech elementów jednego systemu operacyjnego, którym jest to Gaia, interfejs użytkownika z treściami sieciowymi, czyli tym, co my się dzisiaj zajmiemy, aplikacja w H T M L pięć z wykorzystaniem także C S S trzy. Gecko, silnik wyświetlania stron internetowych z otwartymi, z otwartymi sieciowymi A P I. To jest bardzo ważna sprawa. Co jest z tym A P I? A P I odwołujemy się za pomocą JavaScriptu, więc ta technologia JavaScript w większości jest znana i deweloperzy niespecjalnie potrzebują się jakoś mocno przestawiać. No i Gong, otwarte jądro Linuxa i sterowniki, to tutaj dużo nie ma co tłumaczyć, od tego mamy Linuxa, Linuxa i każdy zna choć część dystrybucji. Jakby nie patrzeć, Android będzie, może nie tyle co będzie, co opiera się tak samo na jądrze Linuxa. No i takim pierwszym telefonem najbardziej rozpoznawanym jest, e, wprowadzony przez Alcatel i T-Mobile w Polsce, Alcatel One Touch Fire, jeżeli się nie mylę, systemem Firefox O S. No niestety problem jest lekko z tym, e, telefonem, ponieważ jest dość dużo zwrotów, telefon czasem się zawiesza, ale system jest młody, telefon także, więc pewne aktualizacje na pewno dojdą. No i teraz wyjdziemy z tego. O co chodzi w Firefox O S? Mm, w Firefox O S, jak mówiłem, korzystamy z H T M L i C S S trzy. Jednak, żeby tą aplikację można było wprowadzić do systemu, jest potrzebny tak zwany plik, e, Web App Manifest. I tutaj bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o Web App Manifest. Żeby powiedzieć, e, telefonowi, żeby telefon wiedział, jego system, jak, jaką aplikacją będzie musiał się operować. Firefox O S ma dwa typy aplikacji. Hostowana, czyli taka jakby można powiedzieć z chmurki, i pakowana w zipie. Jakaś tam nazwa i rozszerzenie zip. I o co tutaj chodzi? Aplikacja hostowana, czyli z chmury, jest to typ aplikacji, e, która całą treść, całą treść dla naszej aplikacji pobiera z naszego serwera. Może być to jakikolwiek, nawet sam serwer F T P, przeglądarka i cały system sobie z tym poradzi. Aplikacja zip Chyba nie muszę mówić, wszystko mamy w jednej aplikacji, jednak ta aplikacja trochę więcej waży. No i wady i zalety, jeżeli chodzi o aplikację hostowaną. Możemy łatwo uaktualniać treść. Nie musimy wprowadzać do Marketplace aktualizacji, tylko możemy sobie na stronie, a ewentualnie na naszym serwerze zmienić tam jakąś treść i użytkownik po podłączeniu się do internetu poprzez telefon automatycznie ją sobie pobierze, a aplikacja zostanie w odpowiedni sposób modyfikowana. No i problem jest tylko taki, że przy aplikacji hostowanej, jeżeli nie będziemy mieli internetu, to ta aplikacja średnio zadziała. Nie będziemy mieli tej aktualizacji. Eee, no to, to jest jedyna jako taka wada. Aplikacja spakowana, mamy wszystko, nie musimy się łączyć z internetem, jest najbardziej polecana dla gier. Zipowska, żebyśmy nie musieli pobierać co chwilę jakiejś dużej dość treści z internetu. Mamy tutaj przykładowy prosty, e, prostą aplikację, znaczy, przepraszam, aplikację Click Web App Manifest. O co w niej chodzi? E, pierwsza linijka name, no to chyba wiadomo, chodzi o nazwę naszej aplikacji. Description, no tutaj musimy wpisać do tysiąca dwudziestu czterech znaków opis mniej więcej naszej aplikacji. Launchpad, no i tutaj jest najważniejsza sprawa, jeżeli chodzi o Launchpad. E, pobieramy tak jakby stąd, skąd nasza aplikacja będzie się uruchamiać. Jeżeli dodamy przedrostek, e, może nie przedrostek, tylko dodamy element H T T P i stronę internetową, ta treść pobierze się z internetu. Jeżeli damy ukośnik index kropka H T M L, ta aplikacja będzie spakowana i będzie pobierać z zawartości lokalnej, e, wszystkie potrzebne nam, e, elementy. No i teraz przechodź-, przejdziemy do ikonek. Tutaj ważna jest ikonka, w którym miejscu zawrzemy naszą ikonkę. I dla, dla niej specjalnie musimy otworzyć, e, kolejny tak jakby zestaw, e, nawiasów klamrowych. I tutaj po dodaniu sto dwadzieścia osiem pikseli, sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem lub, e, innej rozdzielczości dodajemy nazwę naszej, e, ikonki. Jeżeli chodzi o sekcję developer, no to mam nadzieję, że tutaj też dużo nie trzeba omówić. Name, nasze imię i nazwisko, aby Marketplace mógł nam wyświetlić naszą nazwę, nasze, nasze imię i nazwisko i adres strony internetowej, gdzie możemy pobrać więcej informacji na temat naszej aplikacji. I teraz, jak mniej więcej wygląda, e, działanie aplikacji Firefox O S? Żeby to zrobić, musimy wejść w narzędzia dla twórców witryn i menedżer aplikacji. I teraz poprzez menedżer aplikacji dodamy aplikację lokalną lub aplikację zdalną z naszego serwera, a my się posłużymy aplikacją lokalną. Klikamy dodaj i, i wybieramy po prostu folder, e, gdzie będzie nasz, e, gdzie będzie nasz plik web manifest.
Co tu jest ważne? Nie szukamy tutaj samego pliku, tylko po prostu folder, w którym on się znajduje. Firefox sobie już automatycznie to złapie. Jeżeli złapie, wyświetla nam się, e, czy aplikacja jest dobrze stworzona, czy w pliku manifestie nie ma żadnych problemów. Po prawej u góry widzimy, e, dwie ważne rzeczy. Valid i package. Pa-, package, jeżeli dobrze wymawiam. Jeżeli valid, to znaczy, że plik, e, manifestu jest dobrze stworzony, nie ma w nim błędu, a po prawej stronie mamy typ naszej aplikacji. Teraz nasza aplikacja zostanie przesłana dla e, App Manager prześle aplikację do symulatora i wyskoczy nam jeszcze Object Inspector, w którym możemy edytować pewne części tak jakby naszego tutaj, e, naszej aplikacji. Co jest tutaj ważne? Mamy tutaj dostęp, dość bardzo ładnie podświetlony dostęp, e, do elementów naszej strony. Jeżeli klikniemy na jakiś element, kwadracik pojawi nam się na naszym elemencie i możemy go w jakiś tam sposób edytować sobie reguły i możemy sobie re-, regulować tutaj naszej wielkości. Jeżeli powiększę nagle tutaj w pewnym miejscu, to widać, że aplikacja już się tutaj trochę popsuła. Będzie można tutaj bardzo szybko nanieść jakieś tam poprawki. Co jeszcze jest ważne? Konsola. Konsola zazwyczaj, e, pozwala nam na użycie, znaczy na sprawdzenie, przynajmniej w ten sposób ja z tego póki co korzystam, czy występują jakieś błędy, problemy, ewentualne tam niebezpieczeństwa, jeżeli chodzi o aplikację. Mm, Firefox, przynajmniej w wersji dla symulatora jeden trzy, daje nam bardzo ważną rzecz, z której ja bardzo chętnie korzystam. Jest to, e, taki pasek menu. Nie musimy do naszej aplikacji tworzyć, e, dodatkowego interfejsu sterowania, tylko możemy sobie poprzez tutaj aplikację, e, wybrać pewne elementy. Jeżeli chodzi o Firefox O S, no to mniej więcej takie najważniejsze podstawowe rzeczy zostany pod-, zostały podane. Jeżeli chodzi o silnik, tutaj, e, Firefox O S, te trzy silniki, pracują one niemalże tak samo jak przeglądarka Firefox O S. Oczywiście jest ona dostosowana dla mniejszej tam prędkości, pod inne układy, jednak, e, myślę, że nie ma tutaj najmniejszych problemów, żeby strona, która działa dobrze przy mniejszej po prostu rozdzielczości na przeglądarce dla Chroma, dla Firefox O S-a, dla Opery Mini lub Opery Mobile, ewentualnie U C Browser albo Dolphin, będzie działać także na Firefox O S i możemy w bardzo łatwy sposób podpiąć naszą aplikację. Jeżeli ktoś by chciał, e, powiedzmy, zamieścić naszą aplikację lub szukać więcej, e, rozwiązań, zapraszam na stronę, e, Mozilla Developer Net-, Network.
Mamy tutaj najwięcej możliwych do zdobycia informacji dla nas. Znajdziemy tutaj stworzy-, e, informacje dla stworzenia in-, aplikacji H T M L pięć, aplikacji dla Firefox, dla Androida i dla Firefox O S-a. Developer program niestety jest w większości w języku angielskim, jeszcze nie jest jako tako spolszczony, no i czasem mogą dla niektórych wystąpić pewne takie małe problemy.
Ten wcześniejszy symulator to jeszcze miał tą zmianę yy,
Obrotu.
obrotu.
Tu jest właśnie ten problem, ponieważ ten symulator obracał aplikację w zły sposób, znaczy nie wysyłał odpowiedniej informacji. Jeżeli mieliśmy aplikację w ten sposób stworzoną, zaznaczę to sobie strzałkę w ten sposób, i chcieliśmy ją obrócić, to ta aplikacja nie dostawała informacji, że rozdzielczość zmieniła się na trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt, jak tutaj mieliśmy. Tu mamy czterysta osiemdziesiąt na trzysta dwadzieścia, tylko okienko się po prostu przechylało. Nie miało to zmiany wartości, e, rozdzielczości, nie zamieniały się one tak jakby miejscami. Wywalono to póki co, ale zostanie to przywrócone niedługo.
Mhm. I jeszcze jedno pytanie, bo to są y, rozdzielczości jakby takie, których ja nie mogę zmienić.
Tak, bo póki co na przykład Alcatel, e, walnął na razie tylko tą rozdzielczość trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt. Jak wejdzie to do telewizorów, no to już będzie trzeba stworzyć roz-, tak, dla tabletów tysiąc dwieście sześćdziesiąt na siedemset dwadzieścia albo Full H D po prostu.
No i tabletów.
No i tu jest największy problem. Póki co w symulatorze jeden trzy tego nie ma. Ta aplikacja nie działa w ten sposób, że jak ta strzałka była w górę, ona powinna być tak.
Mhm.
Niestety symulator to źle widzi i cały czas pokazuje w ten sposób ją. Czy są jakieś jeszcze pytania, ewentualnie jakieś takie wnioski, pomysły? No to chyba w sumie z mojej strony to już wszystko. Teraz zależy wszystko od Was, jak rozwiniecie to, co dzisiaj się dowiedzieliście. Ważne jest, żebyście się nauczyli korzystać z JavaScriptu. Na początek proponowałbym Wam stworzyć prosty kalkulator w JavaScripcie. To będzie najlepsze podstawowe ćwiczenie.